Bonjour! <laughs> Tu Dominika i w dzisiejszym filmiku chciałabym się z Wami przede wszystkim podzielić pięknymi widokami, które udało mi się zobaczyć podczas mojego ostatniego pobytu we Francji. Ale oprócz tego chciałabym się również podzielić z Wami moimi pewnymi przemyśleniami. Czasami od życia dostajemy pewne oferty i nawet jeśli dane wydarzenie czy dana podróż z początku może nam się wydawać dość przerażająca, może to być podróż całkowicie nieznana lub podróż z całkowicie nieznanymi nam osobami. Faktycznie, coś takiego może być często zniechęcające. Ale jeśli w tej ofercie kryje się choć jakaś malutka przygoda, jeśli czujemy ten pociąg wrażeń, to myślę, że naprawdę często jest warto z tego skorzystać. Coś takiego już może się nam nigdy więcej nie powtórzyć. I powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o właśnie wyjazdy, podróże, to naprawdę warto jest korzystać dosłownie z każdej oferty. Nawet jeśli wyjazd polegałby na dwutygodniowej pracy i jednym dniu zwiedzania, to dla tego jednego dnia naprawdę czasami warto jest skorzystać. A oprócz tego bardzo często na tego typu wyjazdach poznajemy przeróżnych ludzi. Takich, których nigdy nie poznalibyśmy na swojej drodze. I to jest naprawdę ciekawe doświadczenie. Także mówię Wam, korzystajcie z tego typu ofert. I będą się one pojawiały na Waszej drodze, szczególnie jeśli jesteście bardzo młodzi. Także powodzenia i ruszajcie w drogę.